Dzień dobry, spokojnie, do tyłu.
Chce pan do przodu? Dobra. Myślałam, że pan do przodu chce.
Powiem tak, jest pani pierwszą kobietą za kółkiem, która mnie wiezie.
Super. Często to słyszę, w zasadzie co chwilę. I do tego Polką.
Dokładnie. To przede wszystkim.
Wiem, wiem.
Szacunek za zawód.
To jest samo życie. Nie spodziewałam się nigdy. Pamiętam, jak robiłam prawo jazdy w 2016 roku. Bardzo bałam się jeździć samochodem. Nie wyobrażałam sobie, że kiedykolwiek będę sama w samochodzie. Zawsze musiał być ktoś obok mnie, żeby mi powiedzieć ewentualnie, jak się zachować, w jakich sytuacjach. Ale życie mnie zmusiło do tego i tak się stało.
Nie, bardziej mi chodzi, wie pani, o odwagę. Może nie odwagę. Tak.
No tak, ma pan rację. Ale wbrew pozorom, bo wiem, że nie wyglądam, potrafię być asertywna i pasażerowie naprawdę mi nie wchodzą na głowę, chyba że jestem taka twarda.
No bo to oby jak najdłużej takiej sytuacji nie było.
Ma pan jakieś doświadczenia w związku z tym?
Nie chce pani wiedzieć chyba.
A, już słyszałam wiele historii. Z wieloma taksówkarzami też rozmawiałam. Nie wiem, tutaj na rondzie mi pokazuje w lewo, to tak jechać?
Tak.
Różnie z nawigacją. Tak naprawdę to nawigacja jest najbardziej uciążliwa. Nie pijani pasażerowie.
Powiem pani tak, akurat pracuję w takim zawodzie, gdzie mam z patologią do czynienia.
Czyli?
No, czyli no
Czyli gdzie pan, ale nie gdzie pan, jaki zawód pan wykonuje?
najbardziej popularny, lubiany w cudzysłowie zawód?
Komornik?
Nie.
<laughs>
Jeszcze gorzej.
Oj, Gorzej. No nie wiem, nic mi do głowy nie przychodzi.
Powiem pani tak, wyskakuje taki gościu, taki czubek, macha tak zwanym lizakiem.
O nie! Rozumiem.
Dlatego mówię, no podziwiam panią, podziwiam kobiety.
Ale to pan taki zawód akurat wykonuje, że to się ściśle wiąże z patologią, niestety. No po to jesteście, prawda?
Tak.
Żeby to zwalczyć.
No nie, ja
Chociaż, albo walczyć z tym.
akurat teraz biorę i zatrzymuję kierujących.
Mhm. Okej.
Także też jest.
Czyli też pan walczy z na przykład pijanymi kierowcami. Albo agresywnymi. A propos,
Tak, robię w drogówce.
to dużo, dużo, dużo jeżdżę rzeczywiście. I to, co się wczoraj, nie wiem, mam nadzieję, że dzisiaj już tak nie będzie, działo na drogach, to jest jakiś kosmos. Ludzie jeżdżą i naprawdę czegoś takiego dawno nie widziałam, jakby byli nieśmiertelni. Ludzie wyskakują na ulicę, nie patrzą, czy jedzie. Nie wiem, czy to ten okres przedświąteczny, czy tu o co tutaj chodzi. Zwariowali.
Nie.
Jeśli to są święte krowy, jak ja to mówię.
Tak, ale kierowcy tak samo, a swoją drogą to mam takie wrażenie, nie chcę nikogo obrażać, ale że większość kierowców nie powinno mieć niestety prawa jazdy.
Zawsze.
Moim zdaniem jakieś takie większe restrykcje powinny być nałożone w związku z wydawaniem prawa jazdy, jakieś testy psychologiczne. No bo ja na przykład ostatnio miałam taką sytuację, jechałam sobie zgodnie z przepisami pod M1 w Czeladzi i jechało za mną BMW. Trąbiło, a ja jechałam zgodnie z przepisami, chyba tam samochód przede mną jechał, czyli 50 na godzinę. Nagle mnie wyminął, zahamował gwałtownie przed moim samochodem, prawie w niego uderzyłam, nie powiem, przestraszyłam się bardzo. No i skręcił sobie w lewo, a ja musiałam jechać prosto.
Ale to się... Widzę, że ma pani...
Nie miałam wtedy.
Aj.
Przez takie sytuacje właśnie mam.
Tu się dzwoni, przyjeżdżamy. Pani albo przyjeżdża pani na komendę, tyle że w Będzinie albo w Czeladzi. Poświęca pani godzinę czasu, około. Składa pani zawiadomienie i gościu jest ścigany od 1020 w górę.
Rozumiem. A istnieje jakakolwiek szansa na to, że on będzie wiedział, że ja jestem, że będzie miał jakieś moje dane? Bo tego się najbardziej obawiam. Nie chciałabym potem sobie narobić problemów. Pewnie jak ma znajomości, to coś by tam wyciągnął.
Możliwe.
No właśnie.
Ale to też nie można się przejmować.
Skoro tak się agresywnie zachowuje, to nie wiadomo, jakim jest człowiekiem tak w życiu i co mogłoby mu strzelić do głowy.
Jeżeli będziecie wy jako cywile się przejmować tym, że będzie miał, wiadomo, bezpieczeństwo własne,
Ja jakbym była dużym facetem, to bym się w ogóle nie przejmowała niczym. Jeszcze bym za nim pojechała.
ale trafi pani na wariata i
O tak.
wiele razy widziałem gościa, który był połowę mniejszy ode mnie i też do dużych nie należę.
Mhm.
I no, można się zdziwić.
Wiem, wiem. Ja miałam taką sytuację ostatnio, nie zgłosiłam tego na policję, no bo już nie wiem, nie chciało mi się. Miałam motywację, żeby zgłosić, ale pasażer mi ukradł rzeczy. Mam to nagrane, ale no, to było jakiś czas temu. Bo
Ale to w każdej chwili może pani zgłosić.
poprzedni pasażer nie usiadł tu obok mnie, ja tu zawsze trzymam rzeczy, więc automatycznie położyłam je z tyłu i zapomniałam o nich, jak kolejny wsiadał. I mam nagrane, bo wsiadło ich dwóch właśnie z tyłu. Od razu się zainteresowali reklamówką z moimi rzeczami i no i po prostu tak żeby chyba widzieli, że mam wideorejestrator, więc tak po tajniacku tą reklamówkę wynieśli mi z auta. Dopiero na wideorejestratorze to zobaczyłam. Na nagraniu znaczy.
A coś wartościowego?
Kosmetyki. <laughs> Nie, na szczęście nic takiego wartościowego tam nie było, bo chyba inaczej to bym walczyła, ale No było mi przykro, bo miałam tam takie rzeczy sentymentalne.
Kosmetyki też są drogie.
Tak, drogie. No ta kosmetyczka moja to tam w sumie była wypełniona, jakieś może złoty tam było?
No widzisz.
<laughs> To są lata! Lata zbierania.
Tak, lata zbierania.
<laughs>
Nie no, podziwiam was kobiety za dbanie o siebie i inwestowanie w siebie za taką kasę.
Nie, większość to prezenty jakieś. Ja nie wydaję dużo na rzeczy, na kosmetyki. Dla mnie to jest takie mniej ważne. Zresztą mam za dużo obowiązków. Nie dbam tak o siebie, jakbym chciała. Ale rzeczywiście wiele kobiet poświęca mnóstwo uwagi. No bo to jest ważne, prawda? Dla kobiety.
Mhm. Dla faceta też.
No tak. O nie, teraz się stresuję. W zasadzie teraz sobie uświadomiłam, że <laughs> gdzie pan pracuje, jako kto?
Wolne mam.
<laughs>
Powiem tak, nikt z nas z tego zawodu nie jest święty.
Mhm.
Każdemu zdarza się przekroczyć prędkość, tak?
Mhm.
Bo trzeba być człowiekiem, nie to, że patrzeć, że
Ale nie każdy ma takie podejście.
jestem w robocie i karam za 11 więcej, a sam jeżdżę nie wiadomo jak szybko.
Mhm. Ale nie każdy ma takie podejście, bo to też chyba. O, akurat może mi pan powiedzieć, jeżeli pan może, jak to jest z mandatami, bo ja kompletnie się w tym nie orientuję, a w sumie to jest dosyć ciekawe. Czy to jest jakaś norma do wyrobienia? Bo czasami to jest, mam wrażenie, takie na siłę wystawianie tych mandatów przez drogówkę.
Zależy od człowieka.
A, od człowieka.
Kto mi co zrobi, jak ja nie przyniosę mandatu, tak?
Mhm.
Jeżeli trafię na grzecznego kierowcę kierującego to i jedzie rzeczywiście, no nie stwarza nikomu zagrożenia, to po co ja mam wystawiać mu mandat, skoro załapał, o co chodzi, tak?
Mhm.
Wykazał skruchę.
Mhm.
Mnie to frajdy nie robi.
Ale większość policjantów ma takie podejście?
Nie.
No właśnie.
Tyle co mogę powiedzieć, to trzymać się, chyba że jeździ pani po Sosnowcu dużo, no to Sosnowiec to jest stan umysłu.
<laughs> Tak?
Tak, no.
Jeżdżę, lubię, nie mam. Chociaż no raz mnie zaatakowali taksówkarze, wzywałam policję, ale to też.
Nie, ja mówię o drogówce.
A,
Większość się zdarza, że jest za mniejsze przekroczenia niż tutaj w okolicy plażą.
rozumiem, rozumiem.
Tak to trzymacie 58, 59.
Dobra.
Niech pani się zatrzyma, ja sobie wyjdę.
Dobra. Mogę zawrócić spokojnie, bo ja i tak tamtędy ja tam jadę i tak.
Nie, spokojnie. Dobrze, ale ja się przejdę i sobie zapalę.
Dobrze.
Dzięki wielkie, do widzenia i miłego dzionka.
Dziękuję, do widzenia. Wzajemnie.